Szczęścia, zdecydowanie szczęścia. Nic więcej. Gra była świetna, Błaszczykowski był świetny, a dlaczego ten rzut karny był obroniony, to ja tego nie rozumiem.
I uważam, że nie ma mieć co do niego żalu, ani doskonały mecz rozegrał.
No pierwszy raz pokazali tak naprawdę, że są drużyną, są kolektywem od początku do końca. Trener też wiedział, na kogo stawiać.
Zostawili serce na boisku.
Każdy mecz życia.
To był mecz życia, to była życiówka.
Mecz życia.
To był najlepszy mecz Euro ich, naprawdę.
Nigdy nie byłem tak dumny z naszej reprezentacji. I dziękuję jeszcze raz i nie smućmy się z tego przegranego meczu, tylko cieszmy się właśnie z tego osiągnięcia.
Bo naprawdę zrobili chłopaki robotę i to im trzeba przyznać.
Naprawdę, naprawdę.
Pięknie graliście, jesteśmy z was dumni!
Coś wspaniałego, dziękujemy.
Polska! Biało-czerwoni!
Zagraliśmy naprawdę fenomenalnie i to, że odpadliśmy w ćwierćfinale, gdzie niektórzy nie wierzyli w to, że wyjdziemy z grupy, jest świetnie. I mundial jest nasz.